Jak się czuje chory na boreliozę po apitoksynoterapii, czyli użądleniach pszczół? Już Wam tłumaczę moją terapię na własną rękę. Niestety w takim kraju żyjemy. Dla tych niewtajemniczonych informuję Was, że po mojej kuracji antybiotykowej, no niestety wielkich sukcesów nie miałem, bolały mnie stawy i oczy. Użądliłem się czterokrotnie w stawy, raz użądliła mnie dzika pszczółka w dłoń, tutaj trochę spuchło, to nie jest dobre miejsce. Zastosowałem kolejne użądlenia w plecy, dzięki mojej obserwatorce, która ma ul i przysłała mi pszczółki dobrej jakości, dziękuję Ci bardzo. Planuję jeszcze 4-5 użądleń, poczekam z miesiąc, dwa i zrobię badania i dam Wam znać. Natomiast jak się czuję? Zapomniałem o boleściach w stawach, jest nieźle. Oczy też już nie są takie suche i mogę się skupić na monitorze. I czuję się lepiej. Zobaczcie z badań. Użądlenia pszczoły działają tak jak połączenie 3 antybiotyków. Są różne szkoły apitoksynoterapii. Ilość tych użądleń. No niektórzy naprawdę żądlą się co drugi dzień po 2-3 pszczółki i zwiększają te dawki i nawet potrafi to trwać parę miesięcy. No ja nie dam rady tyle, bo faktycznie no to jest bolesny temat. Pociągnę tą kurację. Myślę, że co 4 dni wcześniej piję też ziółka, suplementuję się witaminkami, które w tym temacie są potrzebne, więc osoby, które troszczą się o zdrowie pszczółek, nie martwcie się, zakupiłem nowe, będę je rozmnażał, więc sumienie mam czyste.